Cześć, witam na kolejnym unboxingu. Tym razem mam dwie paczuszki, jedna prosto z JPF-u, no i oczywiście Gildia. Zacznijmy od tej mniejszej, czyli z JPF-u. Jak widzicie, tak ją dość odważnie opakowali. Trochę się boję, bo to są trzy grube mangi plus jedna cieńsza, a to jest tak powyginane. Jakby co, będę miała dowód, że było wymięte. Oczywiście wolałabym, żeby nie. A czemu zamówiłam od nich? Nie, ze względu, to nie jest żadna prenumerata, ale ceny były mniej więcej takie same jak na Gildii. Osiągnęłam pułap darmowej przesyłki, a nie mogłam się już doczekać po prostu jednego tytułu, który tu jest. A na Gildii on będzie dostępny, no, znaczy pewnie teraz jak już to oglądacie, to już jest, ale no byłam niecierpliwa i chciałam sobie już zamówić. No i chciałam zobaczyć, jak to pakują, bo jak przychodzi RGW osobno pakowana, to ją bardzo ładnie pakują w osobne takie fajne kartoniki, a tutaj to tak wygięli w takie, no nie zachwyca mnie to, szczerze powiem. Aż trochę strach. Gildia jest pod tym względem na wygląd lepsza. Ale zobaczymy jak w środku. Cały stół się rusza, zrobimy to tak. Ok, folii jest sporo, to jest nadzieja. Ale jak mówię, to powyginanie tego kartonu mnie trochę martwi. Ale może nie będzie źle. Zobaczymy. Ok, wiecie, kurierzy są zdolni. I jeszcze tutaj przykleiło się. Dobra. Jest tutaj sporo folii, także może to przetrwało. Przetniemy ją, żebym tym nie musiała obracać we wszystkie strony. Bo to byłoby tu trochę problematyczne. I zaraz Wam pokażę, co tu mamy. O, jeszcze dali taką folijkę dodatkową. O, to ją też potniemy. Wygląda jak kuchenna. Okej, lecimy. Już myślę, że tu widzicie trochę, co tu jest. Ale zaraz Wam pokażę. Ok. Na pierwszy ogień trzeci tomik Piekła bez kwiatów. Skoro mam trzeci tomik, to jak się podejrzewacie, pierwszy i drugi mi się spodobał, także wzięłam trzeci. Czwarty oczywiście jest niedostępny ani na Gildii, ani Manga Garden. Niedługo będzie piąty, to pewnie wtedy czwarty przy okazji przyjdzie, to wtedy sobie zamówię. Także na razie wzięłam trzeci, bo było mi coś potrzebnego, żeby dobić paczkę do odpowiedniej kwoty. No tak wygląda w środku. No, okazało się, że to całkiem spoko manga, na pewno zrobię tutaj jakąś recenzję. No ale już mini spoiler, musi być przynajmniej na razie ok, skoro bierze trzeci, bo tak to bym nie brała. Ok, teraz tak, druga rzecz to w miękkiej oprawie, bo jak wiecie, ja nie lubię twardych. Dragon Ball, pierwszy tomik. Dla mnie Dragon Ball to nie jest manga ani anime dzieciństwa, że tak powiem tak bardzo, bo ja już byłam wtedy starsza, ale dla mnie bardziej Sailorka.
Natomiast to oczywiście oglądałam i znam, natomiast pierwsza seria jest chyba najfajniejsza i najśmieszniejsza. Potem się kopią przez pół godziny albo przez dwa odcinki w powietrzu i to takie już jest trochę nudne. Natomiast początki były po prostu super komedią, która, prawda, krzywiła dzieci pod względem, wiecie, super niania i te sprawy, może już nie kojarzycie. Natomiast to jest Dragon Ball w wersji kolorowej. Trochę jest to dziwne dla mnie, bo wiecie jak to jest, no manga powinna być czarno-biała, ale Dragon Ball jest tak popularny, że wygląda jak filmbook i stwierdziłam, że wezmę sobie pierwszy tomik, zobaczę jak mi się to czyta i w sumie wiem, że tak sobie myślę, że jeśli mi się to spodoba, znaczy ja to znam, <laughs> więc wiem, że mi się spodoba, ale jeśli mi się nie będzie przeszkadzać to, że jest takie kolorowe i będzie mi się to dobrze czytać, to może wezmę właśnie pierwszą sagę w kolorku. Także tak to wygląda. Moim zdaniem fajne. Myślałam, że jest to takiej wielkości jak ten, no w sumie jest takiej wielkości. Także zobaczymy. Co dalej? No tutaj, jak widzicie, wzięłam dwa tomiki od pani Rumiko, czyli drugi tom Syrenich opowieści, bo już się nie mogę doczekać, jak się to skończy. No i kolejny tomik tutaj Inuyaszy. Także tu mam Syrenie opowieści, też miękka oprawa. Tutaj widać trochę ją wymieli oczywiście. A co zrobić? Tak to jest. Ale może się naprostuje, jak to damy pod coś cięższego, to znaczy na przykład pod Inuyaszę, to powinno się wyprostować. Ważne, nie jest tak źle. No i widać tutaj kolorowe strony. Nie chcę sobie spoilerem zasadzić, więc zobaczymy tylko na pierwsze tutaj stroniki. O. No dla mnie to nie jest straszne. Takie, w sumie nawet sympatyczne. Ale to może po Stranger Things człowiek się już wyrobił. Ja bardziej nie lubię tak, jak się ogląda na przykład w filmie, że nagle coś wyskakuje. W Stranger Things też czasem coś wyskakuje. Ale to mnie najbardziej, może nie, że przeraża, ale straszy, a po co się straszy się. Natomiast takie jakieś takie maszkarki to w sumie sympatycznie wyglądają. Ale to już ja może jestem lekko skrzywiona. No i tu jest Inuyasha, tomik już szósty. Tak tutaj wygląda w środku. Już widzę, jest na raku. Się załapał. No to już chyba mamy całą drużynkę.
Bardzo lubię Inuyashę. Przyznam szczerze, że no oczywiście znam mangę i znam anime, natomiast nie oglądałam tego, bo jakoś nie miałam czasu, w wersji, ona się nazywa Gold czy Golden, coś takiego. Taki. No i przechodzimy do ostatniej paczuszki. A jeszcze wracając do Inuyaszy, to teraz powstała ta anime tam z tymi dzieciakami, ale powiem, że to takie jest odcinanie kuponów już bardzo. Z tym bardziej, że jak zobaczyłam, że pewne postacie w ogóle nie zmieniły się, to to jest takie już trochę naciągane, bo nie chcę skłamać, ile tam minęło lat, z 20 co najmniej, bo te dzieciaki już są takie całkiem spore i wszystko się niby pozmieniało. A dziadek, chociażby Kagome, to, że jest żywy, to spoko, ale nie zmienił się ani o jedną zmarszczkę, mama tak samo, także tak troszkę to już dziwnie wygląda. Jest podobnie. Ojej, wezmę sobie nożyczki, nim się utnę, bo będzie trzeba przerywać. Pociągnę. O. Prosiłam ich o porządne pakowanie, no więc spakowali porządnie. Mam wrażenie, że ich wtedy, jak im tak powiem, to pakują przesadnie. No ale w sumie lepiej tak niż w drugą stronę. Pewnie już mam napisane wkurzający klient, nie? <laughs> A, dobra. Co oni mi tu wysłali? Aha, dodatkowe pudełka. No to teraz je wyciągniemy. To weźmiemy, dziękuję ślicznie. Żebyśmy sobie mogli to jeszcze tutaj, sorry. Dobra, jedno pudełko na boczek, raz. I jeszcze drugie, tutaj poproszę. Ło, co to takie? A, zaklinowało się. Wybaczcie te dźwięki. No. Okej, lecimy z tym. Od razu mówię, w tej paczce nie są tylko mangi, są też komiksy. Także zaraz lecimy dalej. Tu jest druga paczuszka. Musiałam odłożyć. Także jak mówię, tutaj są też komiksy i chyba to jest paczka z komiksami, ale też wam pokażę, co tu mam. Mąż się ucieszy. Chyba już się cieszy. <laughs> A okej, co my tu mamy? Trzeci tom Diuny, Ród Atrydów. Nie wiem, jak tam mąż z tym stoi w tej chwili, ale pewnie się mu spodoba, on lubi Diunę, także Powinien być zadowolony. To dla córeczki. Kolejny tom Kaczogrodu. A z tego jest strasznie dużo, ale ten piesek jest po prostu super. Także kaczki na propsie. Okej. Lecimy dalej. Tu chyba same komiksy. Venomik. Też z Marvel Fresha. Pierwszy tom wyszedł już, albo wyjdzie niedługo, ale chyba wyszedł już drugi tom. Chyba z tym Carnage, czyli z tym takim czerwonym, ten co ostatnio był tam w kinach, no nie, a tutaj jest początek. Trzeba to przeczytać, zobaczyć, czy fajny, czy nie fajny. Jak fajne, no to drugi tom można kupić. No i kniga, którą można zabić, czyli drugi tom Knightfalla. To jest już, no nie będę spoilerować, chociaż spoilerem jest sama okładka, co Batmana tutaj spotka. Ja nie wiem, ale muszę męża później spytać, co tu robi dinozaur. <laughs> Ale stąd później te błędy, co niektórych, że ludzie żyli z dinozaurami. No ale cóż. Okej, tu to skleili o dziwo. Aha, tu jest te takie specjalne, kurczę, patrzcie. No to. O, udało się. No i tu są mangi. Także tutaj lecimy. O, tu się też jeszcze przykleiło. No pięknie. To chyba przetniemy. Będzie łatwiej. To jest taka taśma chyba, ale się przykleiło do tego. A, jeszcze trzyma. Dzięki. Dobra. Ja już widzę, co tu jest z góry i się cieszę. Okej. Ha. No i tak. Na dobry początek. Absolutnie doskonały drugi tomik. Manga mi się podoba, jest króciutka, fajna. No i liczę na to, że może jak się dobrze w miarę sprzeda, to nie wiem, może będzie Ayashino Ceres albo coś innego Yuwatse, bo ja lubię tą autorkę, fajna jest. Co tutaj dalej się dzieje? <laughs> Jak widać, coś tu się dzieje. W każdym razie, jeśli jesteście zainteresowani tą mangą, to jest jej recenzja u mnie na kanale, możecie sobie tam luknąć. Także drugi tomik. Chyba mi jakiś gratisik dali. Odrodzony jako galareta. Widocznie dostali z JPF-u. Akurat tej serii nie kupuję, ona jest chyba całkiem fajna, bo to jest kolejny isekai, ale ja po prostu no, lubię slimy ogólnie, ale nie chciałam się wpędzać w kolejną serię. Sami wiecie, jak to jest. Wszystko jest fajne, a potem miejsca nie ma i tak dalej. Mashle.
Drugi tomik. To jest w wersji elektronicznej. Cały czas się zastanawiam, elektroniczna czy nieelektroniczna. Jedna z rzeczy, która mi przeszkadza w elektronicznych wersjach, to to, że nie dają tego, co jest pod okładką. Nie wiem, czy to jest taki wielki problem, czy jest kwestia licencji, czy po prostu nikt na to nie wpadł, chociaż ja już im tam pisałam kilka razy. Ale może to jest i pierdółka, nic takiego, ale wiele mang, no tutaj jest akurat tylko taki jeden rysunek, ma coś pod obwolutą. I mi osobiście brak tego, że nie skanują tego i że tego nie ma, więc stwierdziłam, że drugi tomik jeszcze sobie wezmę w papierze, no i się będę zastanawiać, co z trzecim, ale pewnie już zostanę przy papierze, skoro już zaczęłam, tym bardziej, że jest tutaj milusi taki soft touch. Wiecie, o co chodzi. Szósty tomik, kiedy Jakuza zostaje niańką. Tym razem mamy tutaj pana z Jakuzy, pana z policji i dwie małe dziewczynki. To nie jest yaoi. Zawsze to podkreślam, bo te okładki aż się proszą, żeby to były yaoice, a nie są. No a tu z tyłu mamy w sumie trzy panny, małego chłopaczka i ten. To już mniej wygląda na yaoi, ale to no, w sumie aż się prosi, nie? Manga jest miła, sympatyczna. O, nasz główny bohater, znaczy może nie wiem, czy do końca główny, no powiem, ale dla mnie główny, jako malutki słodziaczek. W każdym razie to jest całkiem takie fajne, nic bez czego nie można oczywiście żyć, ale całkiem fajna manga. No i starszy pan i kot. Kolejny tomik przeuroczej mangi ze starszym panem i kotkami. No, sami rozumiecie, kotki. Są takie urocze, milusie, puchate i w ogóle. Także mnie ta manga ujęła. Nie dla niektórych może być pewnie troszeczkę nudna, ale dla mnie nie jest nudna, jest po prostu słodka. GTO, no tutaj nie trzeba wiele mówić. Tomik już piąty. Naszego nauczyciela. O, czyżby to był wyjazd na Okinawę? Zobaczmy. W każdym razie to moim zdaniem tłumaczenie i ta wersja jest o tyle fajniejsza, że już nie ma aż tyle takich dziwnych tekstów, a może po prostu mniej rażą, bo są aktualne, ale w pierwszym tłumaczeniu było tyle dziwnych po prostu spolszczeń, że aż trochę za dużo. Tutaj jest trochę ich mniej. No i Beastars, tomik 9, to też jest w wersji elektronicznej, ale jak wyszła wersja elektroniczna, to już miałam chyba z 5 tomów czy 6, no to trochę głupio je wszystkie sprzedawać po to, żeby kupować w wersji elektronicznej. Zwierzaczki bywają niegrzeczne, więc luknę, co tutaj jest, żeby nie było potem, że ktoś się do kogoś coś tam. O, tutaj jest ok. Jeszcze wam coś tutaj pokażę. Tu byłby mały spoiler. O, to tutaj na przykład. Bardzo fajna historia, taki mroczny zwierzogród. Nadal mi się podoba, świetny tytuł, także polecam też, jest oczywiście opisany i na kanale jest recenzja. Także na ten moment takie zakupki. Dajcie znać, co o nich myślicie, co z nich kupujecie, czy coś Was bierze, co myślicie o Dragon Ballu.
Czy też Was tak trochę dziwi, jak to jest takie kolorowe? Zawsze było czarno-białe, a tu jest kolorowe. Wygląda dosłownie jak w filmbook, ale pewnie się można przyzwyczaić. No, także dajcie znać, co myślicie o moich zakupkach, czy też już zrobiliście swoje zakupki i co z tego tutaj macie i co lubicie. Dzięki, cześć!